Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam wyrzutnię Nerf Tri Strike Super Soaker łuk. A to wszystko jest od firmy Hasbro. Nerf Super Soaker Tri Strike jest koloru biało-granatowego. Ma dwa zielone elementy, czyli wlew na wodę, a także pompę, za pomocą której będziemy wystrzeliwać wodne pociski. Mamy również kilka pomarańczowych elementów, na przykład miejsce, z którego wytryskuje woda. Jest to jakby główny pocisk, z tego będzie wylatywał, ale również pomarańczowy jest przycisk, który uruchamia potrójne działko, czyli teraz nasz Nerf wygląda jak łuk. I oprócz tego głównego działka ma dwa z boku. Zobaczmy jeszcze raz, jak uruchomić łuk. Są to dwa ruchome elementy. Jeszcze możemy zobaczyć, że tutaj z boku znajduje się również zielony napis Super Soaker. Tutaj mamy miejsce, gdzie trzymamy naszego Nerfa. I teraz wystarczy nam wlać wodę i zobaczyć, jak będzie wystrzeliwał pociski wodne. Do naszego Nerfa możemy wlać ponad litr wody, żeby dobrze działał i żeby ta woda się napompowała, żebyśmy mogli wystrzeliwać wodne pociski. Myślę, że na razie wystarczy. Jeszcze dodam, że woda może wystrzeliwać aż na 11 metrów. To sprawdzimy to. Widzicie teraz, jak z trzech działek strzela nam woda. Musimy ją pompować. I chyba właśnie oblałam rowerzystę. Oczywiście, jeżeli podniesiecie wyżej, to woda pewnie poleci troszeczkę dalej. O, i właśnie w tym momencie zabrakło nam wody. Możemy jej dolać troszeczkę. Widzicie, że Nerf przez te trzy działka zużywa bardzo dużo wody, ale my mamy teraz pod dostatkiem wody.
Możecie do zabawy zaprosić swoich przyjaciół i stoczyć na przykład wodną bitwę. Myślę, że jest to świetny sposób na spędzenie czasu w upalne dni. Myślę, że ten Nerf jest stworzony na właśnie taką okazję, jak dzisiaj mamy, czyli super słońce, super pogodę. Jeżeli chcecie go mieć, to wejdźcie na naszą stronę internetową megadyskont.pl i tam możecie go zamówić.